Nie słychać cię w ogóle.
Dupa.
O, jesteś.
Chuj. A ty w ogóle wiesz, że ten poziom jest wzorowany na prawdziwej lokacji, kurwa?
Wiem, bo miałem te książeczki z klika i tam dużo jest właśnie takich fajnych opisów.
Ej, sekret znalazłem.
Co tam było?
Krzyż, kurwa.
A, to. Czemu tu są typy z wariatkowa?
Nie wiem. Ale przyznam, wariatkowo to był jedyny poziom w Painkillerze, którego nie lubiłem grać, bo się go kurwa bałem.
A to każdy się go bał.
Bez kitu, był kurwa straszny w chuj ten poziom. Najbardziej zjebany poziom kurwa w Painkillerze, którego nie lubię, to był Stalingrad. Kurwa, nienawidzę tego poziomu.
On był w Battle Out of Hell.
Tak, i ginęłem ciągle na nim. W ogóle ostatnio posłuchałem tą ostatnią płytę Illusion.
Podobała się?
No bo kolega mi strasznie polecał taki ten ba, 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 Bartek taki. A on mówi mi, weź to sobie posłuchaj, bo to jest najlepsza płyta polska, jaka powstała chyba. Nie, no, no dobra, no posłucham. Nie, fajne jest, fajne jest. Nie, jakiś taki groove metal to jest coś takiego.
Dobre to jest. Dla mnie taki bardziej alternatyw.
Na pewno jest najcięższą chyba płytą Illusion, kurwa, o dziwo. Ostatnia i najcięższa. Najcięższa.
Tak, to prawda. Zgadzam się z tym. Ona była na topce, na wysokim miejscu, chyba na szóstym albo siódmym.
Ale wiesz, co mnie zastanawia, kurwa? Dlaczego wszystkie płyty Illusion na kurwa tym, na, e, jak to się nazywa? Na Wikipedii mają rangę hard rock.
Nie mam pojęcia.
Za kurwa debil tam robi. Co to jest kurwa?
Po co tego rzeźnika tu dawać? Jego tu nie było. On wygląda jak idiota przez ten kurwa... To jest po prostu członek Slipknota nowy. I jeszcze zdechł, kurwa. <laughs> Dobranoc, klaunie. Jebane kościeje w Castlevanii niszczą mi życie.
No. A mnie wkurwiały. Bo, ale przynajmniej w tej Castlevanii, tej, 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 co ja grałem wtedy, to ja grałem Symphony of the Night, to nie było tego, nie było fall damage, tyle dobrze.
Jaki jest cel życia?
Twórcy wiedzą. Kurwa, jeśli pojawił kościej.
Ej, właśnie, to nie można nawet twórcami nazwać, bo oni po prostu wzięli gotową grę, kurwa, i wysrali gorszy remake.
Pamiętasz tę grę z dwa tysiące dziewiątego roku, Wolfensteina tego, tego, ten reboot taki jakby? Wiesz, ile on teraz jest warty na komputer, kurwa?
Dużo?
Stówę. No kurwa, teraz tyle warty jest, bo te wszystkie gry kurwa od Activision, one poumierały na Steamie, one ich teraz na Steamie ich nie ma i teraz pudełkowych wersji ludzie szukają.
Ja chciałem sobie kupić tego Wolfensteina, ale mordo, ja za to bym, kurwa, nawet piętnaście złotych nie dał.
A to jest zajebista gra, ja ją bardzo lubię. Nie rozumiem hejtu nigdzie.
Ja ją bardzo lubię, ale nie dałbym za to, kurwa, piętnaście złotych.
sto złotych.
dziesięć bym dał.
Ja to koledze pożyczyłem, bo powiedziałem mu weź to zripuj, kurwa, bo to <laughs> żeby nie było. Co to będzie, kurwa, stówę kosztować, pojebało ludzi. Dostałem osiągnięcie, podwójny pośpiech.
Ja też.
Czekaj, zobaczmy za co to jest. Zbierz sto dusz.
Kurwa, <laughs> jeszcze tylko sześć tysięcy dziewięćset.
Pamiętasz, żeby w Painkillerze normalnym utknął ci kiedyś przeciwnik? Kurwa, mi się raz to zdarzyło. Dostałem osiągnięcie, mam przyjaciół. <laughs> Ja wiem.
<laughs> Stara ceneta, kurwa.
Stary C Z,
Tak? <laughs>
Krzysiu! Jebać Disa, skurwysyna. Ty, Harnaś! Nie!
Mama Madzi.
<laughs> Znowu ona, <laughs> kurwa. <laughs> Jebać Żydów.
Co? Nie.
Nie wytniesz tego, to jest prawda. Nie cenzuruj mnie, komunisto.
Nie.
<laughs> Ksiądz Popiełuszko umierał za takich jak ja.
<laughs> Przepraszam, że się śmieję, ale to jest chuj śmieszne, kurwa. Ktokolwiek umierał ze szalonego wariacika, to jest beka. <laughs> Muszę stanąć na chwilę w miejscu. Nie strzelaj, że...
<laughs>
Au, molesta mnie atakuje.
Molesta ewenement.
<laughs> Co sądzisz o ustawie antyaborcyjnej?
Ja mam wyjebane, niech se tam mają te aborcje, kurwa.
Ja uważam, że powinny być, bo wtedy mniej Polaków, a to jest zawsze plus.
Nie, ale ja ci powiem, że PiS zrobił teraz największy ruch biznesowy. Ja to już mojej rodzinie nawet mówiłem, jaki oni zajebisty ruch biznesowy zrobili. Konkretnie to jest, to jest taki ruch biznesowy, że patrz, teraz oni zakazali aborcji, to więcej downów się będzie rodzić, prawda?
No, wie, wie, więcej ludzi będzie na nich głosować.
O, więc... No, bo to trzeba być popierdolonym, żeby na nich głosować. A tak no, no kurwa mać, no. Ja powiem, mi się, mi się przypomina ten filmik z tym takim dzieckiem, takim uszatem, kurwa, małym tigerem Bonzo, co on na ten PiS tam tak wyzywał, kurwa. <laughs> Czemu te babcie się respią?
Nie wiem.
A zrobią mi kanapkę? Nie, wypierdalaj.
Jestem duchem twojego psa.
Jestem duchem twojego psa. Ja motor, proszę cię, zamknąłeś mi w windzie, skurwysynu.
<laughs> Pogrzeb szalonego wariacika jutro o czternastej. Nie spóźnij się.
To nie był żart.
Jakby, <laughs> jakby jeszcze ktoś uwierzył w śmierć szalonego.
<laughs> Nie, ludzie raz uwierzyli, że w poprawczaku siedziałem.
Tak?
Tak, to była śmieszna historia. Tu jest tunel starej Cydeta. Gdyby tych szkieletów nie było, ta gra byłaby kurwa lepsza. Witam was bardzo serdecznie w końcu odcinku pierdolonej, zjebanej kurwa gry. Mam jej kurwa już dosyć. Ja mam ochotę się zapierdolić, jak jeszcze sekundę dłużej mam w to grać. Ta gra wymusza kurwa od ciebie wszystkie złe emocje kurwa człowieku. Ta gra jest gorsza niż Hitler kurwa. Według mnie trzecia Rzesza była lepsza kurwa, bo w trzeciej Rzeszy chociaż można było się jakoś kurwa bawić tego co nie. Co prawda jak słuchałeś czarnej muzyki, to kurwa nie mogłeś się bawić, bo by cię zapierdolili. Ale chociaż w tej, a w tej grze nie masz ani grama kurwa tej zabawy. Nie masz tej, ty, nie masz w ogóle jakiejkolwiek radości, kurwa. Ja rozumiem, jak gra ma być kurwa smutna, a ta gra jest po prostu smutna kurwa ze swojego zjebanego istnienia, kurwa. Za idiota to kurwa musiał wymyślić, kurwa mać. Naprawdę, bo to, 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 to jest poziom debilizmu tej gry, stoi na tym samym poziomie, kurwa, co film, kurwa, The Room, naprawdę. Nie, The Room było, kurwa, lepsze, bo The Room było chociaż śmieszne, kurwa.
Chociaż no, nie miało być śmieszne, to było kurwa zabawne, niesamowicie się śmiałem z tego. Ta, ta gra to jest poziom moich kurwa elekcji w szkole. No, to, to, to pizda na dzisiaj nie mieści takie potrójne. Człowieku. To musiałoby być ten dildo Gucci, kurwa. <laughs> Ronaldinho Soccer.
Świetna produkcja.
Już kurwa grzały spaliłem wszystko. Kurwa, co jest z tymi szkieletami? To się da jakoś wyłączyć? To zaraz szału dostanę, kurwa. Zginęłem.
Jak? Czemu?
Pierdoliłem się do lawy. Ja myślałem, że ta lawa cię nie zabija.
O kurwa, nie można wyjść nawet. Żyjesz już?
Nie, odżywiam się.
O... <laughs> Zdrowo chociaż?
<laughs>
<laughs> Jakie downy, kurwa.
Nie no. Czy zdrowo? Codziennie robię trzydzieści przysiadów na kija od miotły. Potem robię czterdzieści pompeczek. Tak jak mnie pan trener nauczył. Wujaszek mnie nauczył operować <laughs> tym narzędziem. Co wy tutaj dwaj robicie? Wstawać tutaj dla mnie. Przychodzi Adrian Chmielarz do lekarza, lekarzowi też, wy... lekarzowi też wyruchali najlepszą markę. <laughs> No co kurwa?
Spierdalam, bo mnie zabija.
Naprawdę nie powiedziałem, kurwa. Przychodzi kurwa Adrian Chmielarz do lekarza, a lekarz też sprzedał kurwa swoją najlepszą markę jakimś przyjemną kurwa z Ukrainy. Kurwa!
Czy ty zginąłeś?
Tak, zginąłem. O co ci chodzi? A co ci przeszkadza? To wyjdź stąd.
Czemu oni kurwa losowo tę muzykę wybrali? Oni są spierdoleni? W ogóle ta cała gra wygląda, jakby była losowa. Losowe poziomy kurwa w grze. Najlepsze wycięte do D L C.
Losowi przeciwnicy.
Adrian Chmielarz płacze kurwa.
Człowieku, Adrian Chmielarz nie płacze, on się cieszy z pieniędzy, które kurwa zarobił.
Na Shadow Warriorze.
Człowieku, Adrian Chmielarz to, to jest taki kurwa Sapkowski, tylko kurwa on coś na tym zarobił. <laughs> A nie sprzedał kurwa markę za paczkę fajek.
Znaczy, różnica jest taka, że no Wiedźmin trzy to dobra gra, nie?
No.
Na <laughs> Hell and Damnation?
Nie. <laughs> Niby Painkiller, niby fajnie, ale jak, otwier- ale jak już włączasz tę grę, to kurwa <laughs> jest. Czy gdyby Honor miał na przykład, nie wiem, wokale po azerbejdżańsku i takie instrumentale, to bym tego słuchał, bym nie rozumiał, co on pierdoli. <laughs> Tak to jest, muszę rozumieć to, co on gada.
Ale no tak czasami jest, że nie rozumiesz czegoś i myślisz, a zajebiste, a potem tekst jest jakiś taki idiotyczny, jak Repetition of Hatred, kurwa, od D N G. Co myślisz sobie, o, to jest coś poważnego, bo słyszałem inne słowa.
O! W ogóle ty słyszałeś tą sytuację, co ostatnio się stała? Ja to na grupie Dir en Grey znalazłem. Wiesz, co się stało? Jakiś typ się przez trzy lata podszywał pod Kyo.
Tak?
I żył z jakąś rodziną, trzy lata się podszywał pod Kio i żył z jakąś rodziną i ten ojciec mu łącznie tej rodziny, ta córka ojca, córka ojca tego, dała mu kurwa chyba tam łącznie pięćset tysięcy dolarów łącznie ze wszystkich pieniędzy, którzy mu dali i on im kupował nawet bilety na kurwa koncerty Dir en Grey i zrobił sobie taki sam tatuaż jak kurwa Kyo na szyi, co nie? Żeby oni wierzyli mu, że on jest Kyo, kurwa. I oni się nigdy przez trzy lata tego nie kapli. On nawet własnej matce kupował bilety na kurwa koncerty Dir en Grey, kurwa, żeby ona myślała, że on jest Kyo.
Ja pierdolę.
I on poszedł do więzienia za to chyba.
No bo nie można się kurwa podszywać za inną osobę. Nieważne, czy jest kurwa znana, czy nie.
Wstań, powiedz, nie jesteś sam.
Nie jesteś sam.
Muszę kiedyś posłuchać dyskografii Stachurskiego, bo mi się kurwa nudzi. Ja tu jestem kibicem Legii i mnie ta gra już wkurwia. Koniec? Nie!